Michał Majer, licealista ze Wschowy, został laureatem konkursu humanistycznego Scrinium. Nagrodę publiczności odebrała Agnieszka Bakalarska, reprezentująca gospodarza konkursu pierwsze liceum ogólnokształcące w Lesznie. Była to szósta edycja konkursu humanistycznego Scrinium, w którym chodzi przede wszystkim
Rozbudzanie zainteresowań humanistycznych, rozbudzanie umiejętności czytelniczej, umiejętności wygłaszania, prezentowania swoich prac. No i przede wszystkim zachęcamy do pisania młodych ludzi.
W tegorocznej edycji konkursu udział wzięli uczniowie z liceów we Włoszakowicach, Wschowie i Kościanie oraz Zespołu Szkół Technicznych w Gostyniu. 11-osobową reprezentację miało pierwsze liceum ogólnokształcące w Lesznie. Zadaniem uczestników było napisanie eseju o podróży. W drugim etapie znalazło się 6 finalistów. Ocenie poddano nie tylko treść ich prac, ale także sposób ich wygłoszenia. Czteroosobowe jury zdecydowało, że najwyższe uznanie należy się Michałowi Majerowi ze Wschowy, którego praca opisywała spacer po Wschowie przed wybuchem II wojny światowej. Agnieszka Bakalarska, uczennica pierwszego liceum ogólnokształcącego, zdobyła nagrodę publiczności. Jej praca była opisem podróży przez technologię. Podczas konkursu wykład wygłosił Michał Larek z Uniwersytetu Adama Mickiewicza w Poznaniu. Zasiadł również w jury. Niewątpliwie spotkanie z uczniami liceum to dobra promocja wyższych studiów.
Żyjemy w takich czasach, kiedy nawet uniwersytety muszą zadbać o swoich studentów, więc od jakiegoś czasu organizujemy takie akcje. Polega to na tym, że jeździmy do rozmaitych małych miejscowości, mniejszych, większych, po to, żeby namawiać studentów, namawiać licealistów do studiowania u nas. Uniwersytet się zmienia, staje się coraz bardziej nowoczesną instytucją i chce przekonać do tego młodych ludzi. Stąd jestem tutaj.
Konkurs organizowali nauczyciele języka polskiego w pierwszym liceum ogólnokształcącym.